Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a, z ustaweczki dokładnie, i mamy do wyboru Warden Daszy Brzask. Działanie pasywne, po odświeżeniu karczmy skopiuj stronnika z najwyższego poziomu i zamroź obu z tych stronników. Albo Karil Roam, daj trzem przyjaznym stronnikom plus 1/1. Gdy ulepszysz karczmę, wybierz ulepszenie. Wiesz co, możemy to wziąć. Czemu by nie? Graliśmy na niej. Moglibyśmy ją wymienić, ale zostawimy panienkę. Kramiel, czy Karmiel. Karmiel Bułecka. Okej. W miarę szybko znalazło graczy.
To jaką tym razem wybierzesz strategię?
Dobry znak. Zawsze tak mówię o bestiach. Może w końcu spróbujemy na naszych żuczkach. Ostatnio było na nagach.
Nie mów im, ale trzymam kciuki za ciebie.
Albo nie. Na czym był ostatni? A już nawet nie pamiętam, ale chyba nagi, czy to nie były nagi? Albo nie nagi, no nie pamiętam. Ale na pewno nie na bestiach.
Dla ciebie prawdziwka świeża.
I standardowo przychodzi wszystko oprócz tego, czego potrzebujemy, ale spokojnie. W tej rundzie zrobimy sobie karczmę. Mamy tak, o, takie ma fajne do wyboru. W tej grze determinacja daje statystyki dodatkowemu przyjaznemu stronnikowi. Ok, w tej grze determinacja da dodatkowo plus 1 do ataku. W tej grze determinacja daje dodatkowo plus 1 do zdrowia.
Przepraszam za te łubiny walające się po ziemi.
No ale ciekawe. Dajmy może do ataku za pierwszym razem.
Straszne niechluje z tych stronników.
Za jedynkę to też nie jest jakieś drogie. Póki nie mamy więcej stronników, nie ma co, żeby to dawało więcej. Na większą ilość działało. Kogo my tu mamy? Brana. Murloki, piraci, mechy, bestie. O, mechy, bestie, bestie. O, fajnie. Kolejny raz trzy osoby na bestiach razem ze mną.
Ciągle masz szansę.
Ale nie szkodzi. Oj, tu będzie problem. Niestety oberwiemy za całą dwójkę. Boleśnie, bardzo boleśnie, moi drodzy. No i tak, no i w tej chwili wypadałoby coś kupić.
Popatrz no, jak się wszyscy tu...
Mamy kolejną bestię. Czemu by nie? Możemy ją wzmocnić. Nie za dużo, nie za dużo, ale zawsze coś. Dołożymy atak i obronę. No i tyle. Już te żuczki troszeczkę lepiej wyglądają. W sumie to nie są żuczki, to jest bzyczący szkodnik, tak jest. No. Akurat dobry mech tutaj wyleciał. W ogóle ten bohater będzie najbardziej problematyczny z tym, którym walczymy, bo on ma także takie działanie pasywne.
Jeszcze możesz podkręcić.
To by było dobre. To by wzmacniało troszeczkę żuki. To może nie jest jakoś dużo. 2 plus 1.
No ale jednak coś to robi. 1 plus 2 dokładnie. Więc w sumie nam by się bardziej przydał ten bohater.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
No tak, i standardowo nie ma nic. Otrzymujesz bazową kopię losowego stronnika, to nie chcemy. No ja myślę tak, że możemy wziąć tą nagę. Może sobie odświeżymy. Standardowo nam to nic nie dało. Zrobimy tak. Kupimy tą piratkę.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
No i chyba tak zostawimy. W następnej co rundzie mamy 4 sztuki, za 4 sztuki karczmę. Więc ja myślę, że sobie spokojnie zrobimy karczmę. No i zostanie nam 3 sztuki, żeby coś tam kupić. Póki co żadne dobre żuki nam tutaj nie przychodzą.
Powodzenia w walce!
Może w następnej rundzie coś przyjdzie. On też ma tego żuka. <clears throat> My w teorii mamy troszeczkę lepszego. Okej. Wyjdziemy z tego tak. Wyjdziemy, bardzo dobrze. Nie obrywamy na początek, to też cieszy. Z tym, że też mają lepszego bohatera. Znaczy może nie lepszego, no ale też jest dobry.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No tak. Próbujemy? Dobra, robimy karczmę.
Świetnie. Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
Niech będzie, że więcej. I teraz tak. Bazową kopię. Kogo bym chciał? Chciałbym żuka. Tak jest. 8-6. Złoty żuk. Co my tu mamy? Furia wichru, boska tarcza. Gdy zaatakuje stronnika, usuń z celu odrodzenie prowokacji. Ciekawie, ciekawie, snajperka. Inspirująca pretendentka. Okrzyk bojowy daje plus 2 plus 1 twoim stronnikom z poziomu trzeciego lub niższego. No tu mamy wszystkich takich, to też można. Za każdym razem, kolego, trochę mi się wcinasz w zdanie.
Najlepsi stronnicy przychodzą tylko do doboru swoich przekąsek.
Za każdym razem, gdy wydasz 5 sztuk złota, daj twoim piratom plus 2 do ataku. My tam piratów za bardzo, no w sumie mamy jednego. Tu sobie wzmocnimy, tu sobie w ten sposób wzmocnimy. No i tak zostawimy. Trzeci poziom karczmy, więc ja już liczę, że w końcu coś zacznie przychodzić. Na razie oprócz tego jednego bzyczącego szkodnika, prawdopodobnie, chyba że gdzieś nie zauważyłem, to nie mieliśmy nawet jednej bestii. To jest to. Komputer już wie, algorytm, że chce grać na bestiach, więc mówi, nie, będziemy dawać wszystko inne. A ja nie, ja jestem uparty, gramy na bestiach. Tym bardziej, że ja na tych żukach nigdy nie grałem. Zawsze mówię, żebym sobie pograł, a nigdy nie wychodzi. Na razie jakoś to wygrywamy. Za dużo nie tracimy. Ładnie, za dziesiątkę gościu dostał. I teraz tak. Karczma nas będzie kosztować 7. To jest dużo.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak
Znaczy, nie licząc tej śmiesznej bestii oczywiście. 8. Ja myślę, że tak. Odświeżyć możemy. Nie ma totalnie nic. Otrzymujesz +1 do zdrowia na stałe, gdy przyzywasz bestię. Żuk to chyba też bestia. Może zrobimy tak. Będziemy mieli więcej sztuk złota, chyba że akurat przegramy. Początek walki, przez resztę tej walki twoje bestie mają +1 do ataku. Niby spoko. Niby spoko, moi drodzy. To by też się przydało, ale spróbujemy to odświeżyć. No nie warto było odświeżać, <laughs> więc sobie ten wrzucimy. Wzmocnimy żuka, no i w sumie na tyle. Jeśli teraz by udało się wygrać, moi drodzy, no to mamy plus 3 sztuki złota, czyli około 12 sztuk złota byśmy mieli.
Jak przyciągam tych wszystkich stronników? To proszę.
Zaraz wam powiem.
Mam najlepsze faworki.
Tak czy siak, chyba powinni, choć nie wiem, może i nie. Co prawda 1-3 to nie jest jakoś mega boleśnie, no ale jednak. Niech ten żółwik śmieszny rośnie, głodny szczękogryz. No, powinniśmy sobie mimo wszystko poradzić. No to dobrze, 3 sztuki złota, więc ja jestem skłonny zrobić karczmę. Karczemkę.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Jak zwykle nic, to jest coś niesamowitego, że nam nic nie przychodzi.
Świetnie. Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
Damy +1 do zdrowia, niech będzie. Pięknie. Kolejny żuk, niezbyt potrzebny, ale wrzucimy.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Przynajmniej ten szczękogryz będzie rósł. Odświeżymy sobie jeszcze raz. No i nic więcej nie zrobimy. Wzmocnimy tych, co mamy. No i tak zostawimy. No i powiem wam, jak te żuki nie będą przychodzić, to lada moment będziemy mieli wielkie problemy. Bo ten żuk 2 na 2 przecież tu już powinny być te żuki, nie wiem, na 12 przynajmniej. Totalnie nic nie przychodzi. Niby czwarty poziom karczmy. Już to nie wygląda najgorzej.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Powinny fajni stronnicy przychodzić, a tu nic. Oho. Dobra. Dobrze, że ten szczękogryz, ale to on tylko do zdrowia dostaje. To jest jedyny minus. Jedyny minus, że tylko do zdrowia, bo jednak w ataku 7 to za dużo nie zrobi. Ale dobra, jeszcze jakimś cudem się trzymamy. Choć jak tak dalej pójdzie, to będzie problem. Będzie bardzo problematycznie. Standardowo nie ma nic. Standardowo nie ma nic. Więc ja tak, kupuję ptaszka.
Dobrze będzie zobaczyć Ich wszystkich w akcji.
I teraz co? Naga, fajnie. Wszystko fajnie, do mechów, do piratów. Same fajne,
Wynajmij rekrutów i wzmocnij.
fajni stronnicy. Trzy losowe zaklęcia czarodzieja, fajnie, też super. Nie wiem, czy jest sens cały czas to, wiecie, cały czas szukania czegoś. Gdy zaatakuje, aktywuj agonię twojego stronnika z lewego skraju planszy. No spoko, tylko że nie będziemy mieli miejsca. Musielibyśmy mieć jedno wolne miejsce. No nic. Totalnie nie ma nic. Na murloki fajne, na mechy fajne, nagi też spoko, piraci też fajni. Nie wiem, po co to odświeżałem, bo szczerze mogłem ich wzmocnić. Powiem wam, będzie wielki problem. Agonia, przyzwij losową bestię, ustaw jej statystyki 5 na 5. No teoretycznie można by było to kupić, żeby ten głodny szczękogryz rósł. No ale to tam to życie nam, zdrowie jego nam tutaj nie pomoże. No nie mam pomysłu. Totalna zerówka, jeśli chodzi o jakieś przydatne karty. Początek walki, no tak, przez resztę tej walki twoje bestie mają +1 do ataku. Niby spoko. Ale jednak może nie. Nie no, myślę, że gdybym zrobił karczmę w tej rundzie, to by w sumie na jedno wyszło. Ale kto to wie, że to nic nie przychodzi.
Świetnie sobie radzisz.
O, tu już będą wielkie problemy. Powoli będziemy, moi drodzy, przegrywać. <clears throat> No jakiś może sposób trzeba wymyślić, żeby z temu szczękogryzowi atak zwiększać, a nie tylko życie. Bo on co prawda coś tam rośnie co rundę, no ale jednak mimo wszystko mało. Nie wiem, jakim cudem ja to jeszcze przechodzę. Bo gdybym ja wziął cokolwiek innego niż te bestie, to już byśmy im ładnie ładowali, ładnie.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Agonia, twoje żuki mają +1, +2 w tej grze, przyzwij żuka 2 na 2. No coś niesamowitego w końcu. Wyrzucimy to. Od razu kupię zaklęcie. Co? Poszukamy czegoś. W końcu jedna karta przyszła. Wow, kolejna druga. Coś niesamowitego. Co my z tym zrobimy? Troszeczkę minus, że musimy się pozbyć fajnych kart. Okrzyk bojowy, twoje żuki mają +2, +1 w tej grze, Agonia przyzwij żuka 2 plus 2. 4 na 3 już mamy. Potężne żuki. <laughs> No i co? No i myślę, że śmiało to możemy zamrozić. Wzmocnimy sobie trochę. No i tak zostawimy. Ja sobie w następnej turze wyrzucę tą piratkę. Piratkę wyrzucę, kupię właśnie naturalne błogosławieństwo, choć nie wiem. To jeszcze nad tym się jeszcze zastanowię. Gdyby te żuki tak troszeczkę, wiecie, dwie rundy wcześniej przychodziły, to może by coś z tego wyszło.
Odkąd mój biznes
No ale spoko, ten jeden jest dobry z agonią.
to tu, to tam.
Im będzie ginął częściej, tym mocniejsze te żuki będą. 6 na 5, no to też już to jakoś wygląda. Ten ma 10 na 21. Ja zastanawiam się oprócz naszego błogosławieństwa, w jaki sposób jesteśmy w stanie go wzmocnić. Oczywiście w teorii widzicie, niby troszeczkę nam się polepszyło, ale dostajemy, zaczynamy obrywać. No i tak na razie będzie. Dopóki nie wzmocnimy jeszcze bardziej. Ja myślę, że jak z tą walczymy, ja jeszcze spróbuję inaczej. Nie pamiętam, na których poziomach karczmy są te żuki, więc ja sobie może tak, kupię tego. Wyrzucimy piratkę, mimo że ona jest w miarę mocna. Zrobimy w ten sposób. Ja sobie zrobię poziom karczmy. W tej grze determinacja daje statystyki. Może do ataków pójdziemy. No i teoretycznie myślałem, że zaklęcie zrobimy. Przecież to jest cztery osoby dostaną 3 plus 2 osoby, tak. <laughs> Albo wszyscy plus 2 plus 2. Co jest mocniejsze? Nie wiem. Pewnie to moje, no ale sobie wzmocnimy w ten sposób i tak zostawimy. Dobra. Zobaczymy, jak to wygląda.
Świetnie sobie radzisz.
Te żyłki, wiadomo, z każdą turą będą mocniejsze, choć dużo tu jest boskich tarcz. To jest dosyć problematyczne. No niestety już się troszeczkę, wiecie co, dobre armie zrobili. Dobrych stronników przez ten czas, co szukaliśmy jakichś potrzebnych żuków. No, podejrzewam, że możemy mieć kolejny raz problem, żeby z tego wyjść. Czemu ten pierwszy żuk nam nie zginął? Kiedy miał zginąć? Dobra. Udało się. W każdej rundzie będzie on bardziej niebezpieczny, ten przeciwnik, którego mamy teraz.
O i tak, agonia. Przez resztę tej walki twoi stronnicy z nieparzystych poziomów mają plus 3, plus 3. Okej, to takie średnie. Szukamy. Wybierz jedno, to też nie. Daj bestii plus 2, plus 2 oraz odrodzenie. No i to chyba to by było dobre. To by było dobre. Ja myślę, że śmiało można by było to dać za tego ptaszka. 2 plus 2 plus odrodzenie. Przecież on jak będzie nam się odradzał, to będzie co chwilę zwiększał statystyki żuków. Normalnie bym nie kupywał, ale tym razem kupię ten pancerz, bo coś się obawiam. Żuków, o, pomsta. Twoje żuki mają plus 2 plus 2 w tej grze. Agonia przyzwij żuka 8 na 8, to gitara, wiecie co? Ja to na pewno zamrożę. Kapitanka rejsu, agonia. Przez resztę tej walki, gdy przyzywasz pirata, daj mu plus 5 do ataku. Spoko. To tak, ja myślę sobie tak, zamrozimy. Kupię to, żeby mieć wydane monety. Wzmocnimy sobie. No i tak zostawimy. Tego oczywiście runicznego protoplastę wrzucimy za żwawego <laughs> skarabeusza. No i tak się będą dopakowywać. No i tak naprawdę, co możemy jeszcze? Złotego tego leśnego łazika zrobić.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
A później tak naprawdę nie wiem. Ja trochę błąd robię, że ja go mam tak daleko. Choć w sumie może powinien być za tym, przed tym naszym żółwiem. Dobra, widzę, że gościu ma bardzo podobną armię ten, co z wcześniejszym walczyliśmy. Mimo wszystko, ja myślę, że ten żółw musi z nami zostać. Nie wiem jak długo, ale na pewno jeszcze przez jakiś czas. No, a dużo mają tej agonii. No ale to i tak nie wystarczy. Ta agonia jest za słaba, żeby coś nam zrobić. Minus żuków jest taki, że wiecie, mają tylko... Atakują za jeden. Dobra, pięknie. Ile nas tu zostało? No, w sumie wszyscy. Cała szóstka dalej.
Nieźle sobie radzisz.
Okej, kupujemy tego protoplastę.
Oby tak dalej. Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla bestii.
Ja myślę, że ja zrobię tak, że ja tego sprzedam. Wrzucę sobie tego. I myślę tak, zrobię sobie karczmę.
No i teraz interes ruszy jak z kopyta.
Jak on to ma? Czterem przyjaznym?
Może 4. I damy może do zdrowia. Albo atak. Właśnie nie wiem, co dać lepiej. Jak te żuki wyglądają? 9 na 10. A niech będzie zdrowie. No i to już jest koniec, jeśli chodzi o dopakowanie. Daj 4 przyjaznym stronnikom plus 3 plus 3. No i niech tak zostanie. Karczma mamy full, więc teraz tylko szukanie jakichś fajnych stronników. No i zobaczymy. Jako że karczmę mamy już zrobioną, maksymalną, więc ja będę zawsze zaczynał rundę od determinacji. Będziemy sobie dopakowywać plus 3 plus 3, 4. To też w sumie fajnie wzmocni, bo my tak naprawdę mamy bardzo małe, no 14, 21, no powiedzmy 21 w ataku to jest maks, co my posiadamy.
Wszyscy mają cię na celowniku.
No i niestety to jest zbyt mało, co by nie mówić. Żuczki mają 12, 14. Mnie ciekawi to, jak to jest, że jak ja trafiam na gościa z żukami, to te żuki już w tej rundzie powinny mieć około 70-80. Nas jedynie ratuje to, że faktycznie mamy ich wiele. Ten tu jeszcze rośnie. No, ale mimo wszystko chyba tego nie przejdziemy. Nie. Ale dobrze, chociaż tego jednego. Troszeczkę boleśnie, bo to jednak za dziesiątkę. I znowu od tej samej. W sumie tylko z tą przegrywamy. No okej. Teraz kwestia, kto będzie szybciej rosnął.
Długo.
Dobra, tak jak mówiłem. Wzmacniamy sobie. I teraz szukamy. Przede wszystkim szukamy. Tego mógłbym kupić i, wiecie, sprzedać za 5 sztuk. Z tym, że ja nie wiem, nie mam kogo wyrzucić. A wątpię, że ktoś nam przyjdzie akurat. Tak, zaklęcie oczywiście bierzemy. Może tak, może tym razem ja spróbuję w ten sposób. Może jakieś fajne zaklęcie będzie. No bardzo fajne. Bardzo fajne, czyli <laughs> to ja tu mam szczęście akurat do takiej rzeczy. Dobra, nic tylko odświeżamy. Ja już nie będę odświeżał. Którego wzmocnimy? Wybierz jedno, daj stronnikowi plus 4 do ataku lub 4 do zdrowia. Damy plus 4 do ataku. I coś czuję, że ten żółwik nam zagości na bardzo długo. Albo do końca gry. Złoty by miał plus 2 do ataku. Jak miał już plus 2, no to mógłby mieć koło setki, nie? Jedyny minus to jest ten atak 21. Okrzyk bojowy daj twoim pozostałym stronnikom z parzystych poziomów. 4, 3, no to 1, 1, 2. No to tylko dwóch stronników by dostało.
Trochę mało, ale dobra, mamy zaklęcie rzucone, więc jak wygramy, my z nim tak powiedzmy w miarę na remis, znaczy wygrywamy, on ją zaatakował za 14, z tą, która nam przyłożyła, no to bardzo ciekawe. Oj, to może mieć problem.
Miałem do czynienia z ligą zła.
Może mieć bardzo wielki problem.
Ogromne towarzystwo, ale zostawiają sobie napiwki.
Jak to wygląda? No wygląda kiepsko. Dobra, rośnijcie żuki. Dziwne jest to, że ja dałem, teraz tak patrzę temu żukowi odrodzenie i on oczywiście się nie odradza sobą, tylko odradza się żukiem. To jest smutne. Oj, kwestia tego tylko za ile dostaniemy. Żuki nie wyglądają już źle, jeśli patrząc pod ilość ataku 17, no ale to jest ciągle mało, ciągle mało. Dobra, chociaż dobrze, że tego dostaniemy potężnie w łeb. 15. Oj, przy pechu ostatnia nasza runda. No, walczymy z tą.
Jak się wszyscy tłuką!
No tak. Kupić go mogę, czemu by nie. Tu sobie wzmocnimy. No i tak szczerze mówiąc, nic nie przychodzi. Wybierz stronika, odśwież karczmę zapełniając stronikami tego samego rodzaju. No to to można spróbować. I mamy bardzo fajne żuki. Fajne żuki, których nie jesteśmy w stanie kupić. No właśnie. Agonia przyzwij 3 żuki 17 na 20. No i chyba będzie trzeba coś popróbować. I tego sprzedać. Tego kupić.
Konkretna będzie ta twoja armia.
No i myślę, że sobie go wrzucimy tutaj. Tak naprawdę można by było bzyczącego szkodnika znowu kupić. Później tego turkusowego plugawca. Ja sobie zamrożę, choć ja tu nie widzę za dużych szans na przeżycie. 8 w życiu, no to praktycznie on ma karczmę poziom 6, więc musiałby mu jeden stronnik zostać <laughs> z jedynki. No zobaczymy, ale jeżeli on wszystkich bije, no to nas też powinien zbić.
Zdarzyło ci się kiedyś spotkać Ligę Odkrywców?
Jak on tu wygląda?
Samych gwiazd.
O kurde, już widzę 80.
Muszę.
No problem, za dużo mam tych różnych bajerów, boskich tarcz, agonii, odrodzeń i tych różnych rzeczy.
No jakbyśmy może mieli żuki, wiecie, 40 na 40, to może by to coś dało. No ale tu niestety nie. Można nazwać ten odcinek dzisiaj nieudane żuki. Jeszcze tak potężnie w dziubek. Dobrze, moi drodzy, przegrywamy, ale zajmujemy trzecie miejsce. Brązowy medal jest na podium, więc nie jest najgorzej, więc dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.